Dzisiaj, moi drodzy, o tych standardach, które wyznacza Ewangelia, nieco innych od standardów świata. No i dość ważna kwestia, która się ciągnie za nami, a o której będę musiał trochę więcej powiedzieć z racji tych problemów, e, które chcemy przemieniać w zadania, e, a nie traktować jako problemy. Ale najpierw idziemy do Jezusa. Panie, gdy przychodzimy w kolejnym momencie naszego życia do Ciebie, by Tobie oddawać chwałę, chcemy, zawierzając Ci siebie, przynosić wszystko to, co jest w nas słabe, co jest w nas rozbite. Ale chcemy przynosić także to, co przenosi, przemieniłeś jako nasz dar, który mamy od Ciebie. Ty uczysz nas, Panie, przez świętych i błogosławionych, jak mamy kochać. U świętego Maksymiliana Marii Kolbego czytamy: bądź jak najdoskonalej posłuszny. Czyń co i kiedy i jak Pan Bóg chce, zgodnie z wolą Bożą i posłuszeństwem. To równa się najwyższa mądrość. Działaj w nas, Panie, tak, abyśmy tę najwyższą mądrość zdobyli. Przyjdź, Panie Jezu.
A czy to nie jest szaleństwo?
O, jak gdybyście mogli znieść trochę szaleństwa z mojej strony, powiedział, napisał święty Paweł.
A miałeś dzisiaj jakąś fajną ewangelizację?
Ja mam tylko fajne. Ewangelizacja to na przykład mycie kibli.
Witajcie, kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dla nas to już trzeci dzień Misji Świętych w Suwałkach, a przecież my rozpoczynamy każdy dzień od słowa. Więc najpierw posłuchajmy tego słowa. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je ludziom prostego serca. Moi drodzy, o tej prostocie od kilku dni mówimy w różnych odsłonach, no bo przecież dotykaliśmy kwestii pokory, wczoraj dotykaliśmy kwestii przebaczenia. No i zdałem sobie sprawę, że mogło być to nie do końca zrozumiałe w kontekście tego, że Jezus przeprasza swoich uczniów i od tego chcę dzisiejsze rozważanie rozpocząć. Co to znaczy, że On przeprasza swoich uczniów? Tu chodzi o tę tradycję Bliskiego Wschodu, bardzo spójną z Ewangelią, którą mamy wyczytać z gestu umycia nóg. To jest zupełnie coś innego od tego, o czym mówiliśmy także wczoraj w filmiku, Że oto my nie mamy czego przebaczać Bogu, jak mówi nam Episkopat Polski w jednym z dokumentów. To są dwie różne rzeczywistości. Zatem kiedy Jezus umywa nogi, to mówi tak naprawdę wy powinniście mnie przeprosić, a nie ja was. Ale umywając nogi przez ten znak niewolnika, sługi, jakbyśmy go nie opisali w tej tradycji, która nam jest dużo bardziej bliska tutaj w kontekście europejskim, on mówi, ten, kto jest skrzywdzony, ma zadanie jako pierwszy z miłością wyjść do tego, który go skrzywdził. I to chciałem dopełnić, żeby to zostało zrozumiane, bo wtedy daje nam całkowicie inną, inną perspektywę w ogóle patrzenia na, na wiele rzeczy w kluczu tej miłości, o której mówiliśmy wczoraj. Muszę wam powiedzieć, że ten fragment wybrany przeze mnie dzisiaj z aklamacji, on bardzo mocno się wiąże z tym, do którego nawiązaliśmy z dnia wczorajszego. Dlaczego? Dlatego, że te standardy, które wyznacza Bóg, to są standardy, które one są inne od standardów tego świata. Świat nie kieruje się takimi wartościami. Musimy wiedzieć o tym. Świat w wielu sprawach mówi o rozwiązaniach, które są całkowic- całkowitym, całkowitą odwrotnością tego, co mówi Pismo Święte. Pismo Święte mówi o wolności od lęku. Czyż nie ma dzień dosyć swojej biedy? Nie troszczcie się, jak napisał Marcin Jakimowicz, cytując ten fragment, w oryginale jest napisane bez tego słowa zbytnio o swój dzień. Więc nie troszczcie się, całkowicie składając ufność w Panu Bogu. Sprawa dotycząca zwracania uwagi. Pamiętacie te, ten fragment? Najpierw cztery oczy, potem weź świadka, potem donieś Kościołowi. Jeśli Kościoła nie posłucha, no to niech będzie dla ciebie jak poganin i celnik. A jak Jezus traktował pogan i celników? Traktował w największej miłości, w największej życzliwości. Myśmy tak wywrócili tą Ewangelię, że kiedy zwracamy uwagę, kiedy wypełniamy te kolejne kroki i ktoś nadal nie chce przyjmować tego, co mówimy, to tak naprawdę nie wiemy, co mamy z tym robić i niektórzy zamykają swoje serca zupełnie odwrotnie do tego, co powiedział Pan Jezus. Niech będzie dla ciebie jak poganin i celnik.
Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, bo zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je ludziom prostym. Święta prostoto, jak bardzo Cię komplikujemy, jak bardzo nie patrzymy na to, co dzieje się dookoła, ponieważ mamy swoje standardy, wobec których chcemy żyć, wobec których chcemy posługiwać, wobec których nie chcemy widzieć więcej na nowy sposób. Jak bardzo przyzwyczailiśmy się, moi drodzy, do tego, że idziemy cały czas pewnymi kolejnami, które sprawiają, że trzymamy się takich rzeczy, które nie są do końca ewangeliczne, bo zawsze tak było, nie poddając weryfikacji tego temu, co chciałby Bóg wobec często bezowocnych dróżek, po których przechodzimy. Dzisiaj bardzo mocno chcę powiedzieć o tym, że jeżeli nie weryfikujemy pewnych spraw, nie rozeznajemy ich na nowo, szczególnie myślę o ewangelizacji, to jak mamy podchodzić w mocy Ducha Świętego do rzeczywistości, która jest nową rzeczywistością w naszym życiu? To jest naprawdę szczególnie widoczne na ewangelizacji, kiedy powielamy pewne schematy, a te schematy już nie działają. I kurczowo trzymamy się tych schematów. Duch Święty jest duchem, który stwarza, który daje nowe możliwości, który odsłania przed nami nowe perspektywy. Może to kogoś zadziwi. Przygotowujemy różne spotkania. Niektóre spotkania są z ogromnym wyprzedzeniem, rok do, do przodu. Niektóre są bliżej. Przygotowujemy je nasłuchując. Duchu Święty, czego chcesz nas nauczyć, co chcesz nam pokazać, co chcesz, abyśmy zobaczyli wobec tej ewangelizacji, którą podejmowaliśmy, jak ma wyglądać nowa ewangelizacja. Tu nie chodzi przecież o zmianę treści, o zmianę wyrazu tego, co robiliśmy do tej pory.
Kiedy y, siadaliśmy na podsumowaniu Przystani z Jezusem w tym roku, to już myśleliśmy, jak zrobić piękniej, by oddać chwałę Panu Bogu. Jak lepiej przygotować spotkania na przyszły rok, by tych problemów, które w tym roku napotkaliśmy, nie było, by ludzie mogli bardziej doświadczyć miłości Boga, Jego obecności, Jego zatroskania. Czy to nie jest cudowne? Moi drodzy, odpowiadam na jedno z pytań, które pojawiło się pod filmikiem w kontekście nieopublikowania w czwartek ubiegłego tygodnia pewnej treści, na którą chciałem jeszcze poczekać. Mianowicie sprawa jest dość poważna, jeśli chodzi o tę kwestię, o której chcę Wam dzisiaj powiedzieć. Do końca tego roku musimy rozliczyć się z jednym z urzędów, któremu nadpłaciliśmy, ponieważ tego od nas żądali, dwieście tysięcy złotych na ostatnim stadionie. Nadpłaciliśmy im po to, żeby wszystko było według nich uregulowane, mając przekonanie, że to nie powinno być tak i że te pieniądze powinni po weryfikacji nam oddać. Kiedy zwróciliśmy się do nich z interpretacją konkretnych przepisów, ten urząd odpowiedział, że według nich to nie jest tak, jak my to interpretujemy. Prawnicy, którzy obsługują tę sprawę, powiedzieli, że no przecież przepisy obowiązują wszystkich. Zatem jeżeli jest nadpłata, tym bardziej z pożyczonych pieniędzy na ostatni stadion, tego kosztu, który był kosztem dodatkowym, nie wpisanym w budżet, to, no to y, powinien ten zwrot nastąpić. Urząd się uparł i powiedział nie. Co zrobiliśmy? No, prosząc o błogosławieństwo, poszliśmy do sądu. Skoro wiemy, że urząd powinien nam to zwrócić i wyobraźcie sobie, że cztery lata temu wygraliśmy tę sprawę w sądzie administracyjnym w Szczecinie. Cztery lata ciągnie się ta sprawa.
I teraz po czterech latach dotrzymaliśmy powiadomienie, ponieważ pomimo wygranej sprawy o zwrot nadpłaty, by tę nadpłatę dwustu tysięcy oddać ludziom, którzy nam ją pożyczyli, urząd odwołał się do sądu drugiej instancji, do Warszawy i dalej przeciąga sprawę. Jak się dowiedzieliśmy, do końca tego roku, jeśli nie uda nam się wybrać tych pieniędzy, to te pieniądze przepadną, a sprawa jest dalej przeciągana po to, żeby tak naprawdę ten urząd nie musiał tych pieniędzy oddać. No i co będzie ksiądz robił? Jest jeszcze jeden kruczek, który znaleźliśmy z prawnikami. Być może uda się to wszystko zrobić tak, jak powinno być. Niemniej jednak podjąłem taką decyzję, która będzie y, trudną dla mnie decyzją, y, ponieważ y, postanowiłem zwyczajnie poprosić o to, żeby ci, którzy będą chcieli wesprzeć tę inicjatywę, e, która przez urząd i jego zaniedbanie doprowadziła do tego, że mamy dług, na którego oddanie czekamy, żeby potem ten dług oddać. E, chcę Was poprosić o wsparcie. Jeżeli, e, jeżeli uda się nazbierać tę kwotę, a urząd odda, to będziemy mieli na następny stadion, który zaczęliśmy przygotowywać. Jeżeli nie odda urząd, to krótko mówiąc zamkniemy tę, tę sprawę, no bo i tak nie mamy wyboru. Chcemy w porządku wobec osób, od których pożyczyliśmy pieniądze, wszystko uregulować. Ja postanowiłem sobie też, że wobec, wobec tych rzeczy, które, które, o których Wam powiedziałem, spróbuję wszystkie te rzeczy, które mam w domu, zwyczajnie wrzucić w licytację. Wiem, że trochę dłuższy jest ten odcinek, ale nie udało mi się w czwartek, kiedy obiecałem w opisie zrobić to, co, o czym Wam teraz mówię, powiedzieć o tym, co jest dla mnie ważne, a co wierzę, że przy nawet małych wpłatach możemy zamknąć w kluczu organizacji następnego stadionu. Otworzyłem przed Wami serce. No, jeśli ktoś będzie chciał mnie pobłogosławić yy, wobec tego, to z serca mu dziękuję, licząc na to, że i tak uda się, by te pieniądze, które są nadpłatą, odzyskać, a wtedy Te pieniądze będą na przygotowanie kolejnego stadionu. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Do zobaczenia.